Pierwsze cztery biegi nowego ligowego sezonu we Wrocławiu kończyły się podwójną wygraną albo Betardu, albo Stelmetu. Trzy razy na dwóch pierwszych miejscach przyjeżdżali wrocławianie, raz goście i było szesnaście do ośmiu. Chwilę później dwadzieścia pięć do siedemnastu. Coraz lepiej jeżdżący goście wygrali bieg jedenasty pięć do jednego, a w całym meczu było już tylko trzydzieści cztery trzydzieści dwa dla Sparty. Przed nominowanymi biegami wrocławianie prowadzili czterema punktami. W pierwszym z nich remis, w drugim było pięć jeden dla Sparty, w czym duża zasługa Woffindena. Niestety, jako Sportgame nie możemy pokazać tej rywalizacji. Mamy prawo tylko, by kamerować park maszyn oraz trybuny. Sporo czasu więc poświęciliśmy dziś fantastycznej atmosferze podczas spotkania. Dużo emocji było w parku maszyn. On oczywiście żyje swoim życiem. Tu zarówno przed meczem, jak i w jego trakcie nie ma czasu na przerwę. Mechanicy cały czas pracują, żużlowcy sporo rozmawiają ze sobą i ustalają strategię. Warto za niedzielne spotkanie pochwalić wrocławskich kibiców. Mimo że pierwsze starcie w tym sezonie dla Betardu Sparty rozpoczęło się źle od wysokiej porażki w Lesznie, to fani czarnego sportu licznie przybyli na stadion w liczbie około dwunastu tysięcy. Ich wsparcie dla żużlowców było bardzo widoczne i ekipa z Wrocławia mocno je czuła. W najtrudniejszym momencie zawodnicy mogli liczyć na swoich fanów, a ci odwdzięczyli się w najlepszy możliwy sposób. Fani opuszczali stadion, więc uśmiechnięci od ucha do ucha po wielkim show na torze. Było sporo radości, bo na trybunach pojawiły się dyskusje i rozmowy, że Sparta w tym sezonie może być bardzo groźna dla każdego. Na to oczywiście bardzo liczymy.